Witamy! Przekonaj mnie, że to orędzie pokoju i miłości nie jest zgodne z Bogiem. Przekonaj mnie, że to orędzie nie jest zgodne całkowicie z Kościołem katolickim. Naprawdę czujesz się mocny? No to teraz już chyba ci się odechciało. Przegrasz w walce na argumenty. Z Bogiem nie da się wygrać. Jako osoba słabsza od przeciętnego Polaka w Polsce, jako nędza i słabość, ośmielam się jednak odważyć, ośmielam się jednak powiedzieć tak. Wzywam biskupów w Polsce do natychmiastowego rozpowszechniania tego orędzia pokoju i miłości. Wzywam duchownych w Polsce do natychmiastowego rozpowszechniania orędzia pokoju i miłości. Jeśli tej roboty nie wykonacie tak, jak należy, mając do tego środki, no to tę pracę wykonają tak zwani poganie w internecie nie tylko. I znowu będzie taka sytuacja jak w przeszłości, że swoi go nie przyjęli, czyli naród wybrany nie przyjął Jezusa. Ogólnie stan Kościoła katolickiego w Polsce jest coraz słabszy. Jako duchowieństwu nie udało wam się zapobiec mordowania dzieci przez dzieciobójstwo, zbrodni aborcji od lat 90. od tej ustawy. Do tego w ostatnich 2 latach podwoiła się liczba zamordowanych dzieci przez dzieciobójstwo, zbrodni aborcji i nawet doszło do zamordowania dziecka w 9. miesiącu ciąży. Stan Kościoła jest coraz słabszy, dlatego wzywam was do rozpowszechniania tego orędzia pokoju i miłości.
Jeśli w tej chwili za bardzo nie rozumiesz przekazu tego filmiku, to niech ten filmik przynajmniej skończy się z pożytkiem dla Charles Kirk. Na zakończenie tego filmiku pomodlimy się po polsku i po angielsku za Charles Kirk z USA. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się z nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.